5 kwietnia 1985 roku. Na świat przychodzi Meredith Sullivan, później znana jako Meredith Chapman. Dziewczyna z ambicjami, uśmiechem pełnym blasku, charyzmą, która przyciągała ludzi jak magnes. Wychowywała się w Delaware w środowisku, które ceniło ciężką pracę, edukację i sukces. Od najmłodszych lat była kimś, kto potrafił stanąć na czele, czy to w szkolnych projektach, czy w życiu prywatnym. Meredith szybko zdobywała kolejne szczeble kariery. Po ukończeniu studiów rozpoczęła pracę jako specjalistka do komunikacji na Uniwersytecie Delaware. Tam też zaczęła budować swój wizerunek medialny. Była nie tylko ekspertem od PR, ale również nauczycielką, mentorką, kobietą, która potrafiła inspirować innych. Jej życie prywatne również wydawało się układać idealnie. Poślubiła Luke'a Chapmana, młodego polityka, z którym tworzyła medialną parę. Wspólnie planowali przyszłość, marzyli o wielkich rzeczach. Meredith nawet startowała do Senatu stanu Delaware. Nie udało jej się wygrać, ale sama kampania była dowodem jej odwagi i determinacji. Ale jak to często bywa w historiach, które trafiają na czołówki gazet, pozory bywają złudne. Małżeństwo Meredith zaczęło się rozpadać. Za fasadą sukcesu kryły się problemy, kłótnie, nieporozumienia. Rozwód stał się nieunikniony. W tym samym czasie, w zupełnie innym miejscu, Jennair Gerardot, kobieta w średnim wieku, żona i partnerka Marka Gerardota, zmagała się z własnymi demonami. Jennair była perfekcjonistką. Lubiła kontrolę, porządek, lubiła wiedzieć, co się dzieje. Jej mąż Mark był bardziej artystyczny, mniej stabilny emocjonalnie, ale razem tworzyli parę, która przez wiele lat wydawała się zgodna. Jednak kiedy Mark poznał Meredith na Uniwersytecie Delaware, wszystko się zmieniło. Ich romans zaczął się niewinnie. Wspólne projekty, późne godziny pracy, rozmowy o karierze. Ale szybko przerodziło się to w coś więcej. Mark zakochał się w Meredith, a Jennair poczuła, że traci grunt pod nogami. Zaczęła podejrzewać zdradę, podsłuchiwała rozmowy, śledziła męża, szukała dowodów. Dla Meredith było to nowe otwarcie. Miała za sobą rozwód, nowy romans, nowe możliwości. Dla Jennair był to początek końca. To właśnie te trzy osoby, Meredith, Mark i Jennair, miały się spotkać w dramatycznym finale, który wstrząsnął Ameryką.
Ale zanim do tego dojdziemy, musimy cofnąć się jeszcze kilka lat wstecz, by zrozumieć tło tej tragedii. Jennair i Mark poznali się w młodości. Pobrali się młodo, wspólnie budowali życie. Przeprowadzali się, zmieniali miejsca pracy, szukali swojego miejsca na ziemi. Jennair była kobietą o silnym charakterze, która często brała na siebie odpowiedzialność za ich życie codzienne. Mark był bardziej marzycielski, wrażliwy. Ale to Jennair była tą, która ogarniała rzeczywistość. Przez wiele lat tworzyli stabilny związek, ale z czasem coś zaczęło się psuć. Mark czuł się niedoceniany. Jennair miała poczucie, że jej mąż coraz bardziej się od niej oddala. Wtedy pojawiła się Meredith, młoda, atrakcyjna, pełna energii. Kobieta sukcesu, która rozumiała Marka, dawała mu poczucie bycia kimś wyjątkowym. Romans szybko nabrał tempa. Mark zakochał się bez pamięci. Meredith widziała w nim mężczyznę, który rozumie jej ambicje, jej pasję. Jennair, coraz bardziej zdesperowana, zaczęła działać. Podsłuchiwała rozmowy, nagrywała męża, analizowała każdy jego ruch. Jej świat się rozpadał, a ona nie potrafiła go zatrzymać. Wszystko zmierzało ku katastrofie. 5 stycznia 2018 roku. Jennair Gerardot siada w kuchni swojego domu w Delaware, wpatrując się w telefon. Jej palce drżą, gdy przegląda wiadomości, które zdobyła, podsłuchując Marka. Oto dowód. Kolejne słowa. Kolejne rozmowy, które potwierdzają, że jej mąż kocha inną kobietę. Nie jest to już tylko przeczucie. To nie jest paranoja. To rzeczywistość, która wdziera się w jej życie kawałek po kawałku. Mark i Meredith nie kryją się już tak jak wcześniej. Spotykają się coraz częściej, spędzają czas razem, a ich relacja przeradza się w coś głębszego. Jennair zaczyna czuć się niewidzialna, jak duch, który nadal mieszka w tym domu, ale którego nikt już nie widzi. Ale Jennair nie jest kobietą, która potrafi po prostu odejść. Nie jest osobą, która znosi porażkę w milczeniu. Od zawsze była wojowniczką, perfekcjonistką, kobietą, która walczy o swoje. Teraz jednak jej walka przybiera mroczniejszy ton. Jennair kupuje urządzenia podsłuchowe, instaluje aplikacje śledzące, czyta e-maile męża, analizuje każdy jego krok. Czuje się coraz bardziej osaczona, nie tylko przez Meredith, ale też przez własne myśli. Zaczyna się w niej rodzić coś, co psycholodzy później nazwą obsesją morderczą. Przekonanie, że jeśli nie może odzyskać męża, to przynajmniej może zniszczyć osobę, która jej go zabrała. W tym samym czasie Meredith, po rozwodzie z Luke'em Chapmanem, otwiera nowy rozdział życia. Dla niej romans z Markiem to ekscytacja, odrodzenie. Jest kobietą sukcesu, która przyciąga uwagę.
Lubi to, że Mark ją podziwia, że ją wspiera, że daje jej emocje, których brakowało w poprzednim związku. Ale Meredith nie wie, albo nie chce wiedzieć, jak bardzo Jennair jest zdeterminowana. Mark próbuje zakończyć małżeństwo. Mówi Jennair, że to koniec, że już jej nie kocha, że chce być z Meredith. Jennair nie przyjmuje tego do wiadomości. Pisze e-maile, nagrywa wiadomości głosowe, błaga, grozi, płacze. Jej świat wali się w gruzy. Psychologowie, którzy później analizowali tę sprawę, zwracali uwagę na coś, co nazwali syndromem utraty kontroli. Jennair nie była tylko zazdrosna, była przerażona. Jej życie, jej małżeństwo, jej tożsamość, wszystko wymykało się jej z rąk. Dla kogoś tak zorientowanego na kontrolę jak ona, to było jak powolne umieranie. Jennair zaczyna przygotowywać się do tego, co nazwie ostatecznym planem. Kupuje broń, planuje trasę, analizuje miejsce zamieszkania Meredith. Zaczyna się czaić w cieniu, przygotowując się do chwili, która na zawsze zmieni życie trzech osób. Mark w tym czasie próbuje poukładać swoje sprawy. Próbuje jakoś zakończyć małżeństwo, zacząć nowe życie z Meredith. Wysyła wiadomości, planuje przyszłość. Ale nie wie, że Jennair jest już o krok dalej, że w jej głowie plan jest gotowy, a zegar tyka. 23 kwietnia 2018 roku. Godzina 16:30. Jennair Gerardot wsiada do swojego samochodu i jedzie w stronę domu Meredith Chapman. Ma przy sobie broń, którą kupiła kilka dni wcześniej. W jej głowie nie ma już miejsca na wątpliwości. Wie, co musi zrobić. Meredith wraca do domu nieświadoma tego, co ją czeka. Myśli o nadchodzących projektach, o planach na przyszłość, o rozmowach z Markiem. Jest zmęczona, ale zadowolona. Jej życie wreszcie zaczyna się układać. Jennair dociera na miejsce wcześniej. Włamuje się do domu Meredith, czeka w środku, ukryta. Jej serce bije coraz szybciej. Trzyma broń w ręku, powtarza sobie w myślach, że nie ma już odwrotu. Godzina 18:09. Meredith wchodzi do domu. Jennair wychodzi z ukrycia, padają strzały. Meredith ginie na miejscu. Jennair chwilę później odbiera sobie życie. Kiedy policja przyjeżdża na miejsce, znajduje dwa ciała, broń, ślady walki. Mark Gerardot jest w szoku. Świat mediów eksploduje. Historia o miłosnym trójkącie, zdradzie, obsesji i morderstwie obiega Stany Zjednoczone w ciągu kilku godzin. To, co miało być nowym początkiem dla Meredith i Marka, kończy się tragedią, która zostanie zapamiętana na zawsze. 23 kwietnia 2018 roku. Godzina 21:30.
Policja z Radnor Township przyjmuje zgłoszenie. Strzały w rezydencyjnej dzielnicy Bryn Mawr na obrzeżach Filadelfii. Zgłaszający to Mark Gerardot. Jego głos drży, jest roztrzęsiony, mówi policji, że boi się o Meredith, że jego żona groziła jej, że coś mogło się stać. Kiedy funkcjonariusze docierają na miejsce, widzą zamknięte drzwi, światło w środku, ale nikt nie odpowiada na wezwania. Zabezpieczają teren, wchodzą do środka i od razu widzą, że jest źle. Dwa ciała, kobiety, obie martwe. Na podłodze leży pistolet. Śledczy zaczynają układać w głowie obraz tej tragedii. Broń należała do Jennair Gerardot. Nie ma śladów włamania, ale są ślady wejścia z zapasowym kluczem, który Jennair zdobyła wcześniej. Na miejscu nie ma żadnych świadków. Meredith była sama, kiedy weszła do domu. Policja szybko potwierdza tożsamość ofiar. Meredith Chapman, 33 lata, pracownica Uniwersytetu Delaware, niedawno rozwiedziona, w nowym związku. Jennair Gerardot, 47 lat, żona Marka Gerardota, kobieta, która według relacji męża była zazdrosna, obsesyjna, zdesperowana. Śledczy analizują nagrania z kamer monitoringu z okolic domu. Widać na nich, jak Jennair wchodzi na posesję kilka godzin wcześniej, jak krąży wokół, jak sprawdza, czy nikt jej nie widzi. Widać, jak czeka. Policjanci odnajdują także telefon Jennair, w którym znajdują setki wiadomości. Nie tylko do Marka, ale też nagrania jej samej, w których mówi o swoim bólu, o zdradzie, o planie, który chce zrealizować. Mark Gerardot zostaje przesłuchany. Opowiada o swoim małżeństwie, o romansie z Meredith, o tym, jak Jennair zaczęła się zmieniać. Mówi policji, że próbował zakończyć relację z żoną, że chciał zacząć nowe życie. Funkcjonariusze pytają go, czy wiedział o planach Jennair. Mark mówi, że nie, że był przerażony tym, jak bardzo zaczęła go śledzić, ale nie sądził, że dojdzie do przemocy. Śledczy przeszukują dom Jennair i Marka. Znajdują listy, notatki, listę zakupów, na której jest broń. Wszystko wskazuje na to, że morderstwo było zaplanowane. Nie był to akt nagłego szaleństwa, ale świadome działanie. Policja oficjalnie ogłasza, że był to przypadek morderstwa samobójstwa. Sprawa trafia na pierwsze strony gazet. Nagłówki mówią o krwawym trójkącie miłosnym, o zbrodni z namiętności, o idealnej kobiecie, która padła ofiarą zazdrości. Ale za tymi sensacyjnymi tytułami kryją się prawdziwe tragedie. Meredith nie żyje. Jennair nie żyje. Mark traci dwie kobiety, które kochał. Jedną jako żonę, drugą jako kochankę. Rodzina Meredith jest zdruzgotana.
Jej przyjaciele mówią w mediach, że była promieniem światła, że miała przed sobą całe życie, że jej śmierć jest absurdem. Rodzina Jennair jest w szoku. Mówią, że Jennair była dobrym człowiekiem, który się pogubił, że była kobietą, która nie poradziła sobie z rozpadem małżeństwa, że jej śmierć to także tragedia. Mark znika z mediów. Przez wiele miesięcy nie udziela wywiadów, nie komentuje sprawy. Dopiero później w rozmowach z dziennikarzami przyzna, że żyje z poczuciem winy, że zadaje sobie pytania, czy mógł coś zrobić inaczej. Po tragedii z 23 kwietnia 2018 roku rodzina Meredith Chapman z domu Sullivan musi zmierzyć się nie tylko z żałobą, ale także z prawem. A konkretnie z pieniędzmi, które po Meredith zostały. Na pierwszy plan wysuwają się trzy polisy ubezpieczeniowe na życie, które Meredith miała w chwili śmierci. Dwie z nich były polisami indywidualnymi, zawieranymi w czasie, gdy była jeszcze żoną Luke'a Chapmana. Trzecia to grupowa polisa, związana z jej zatrudnieniem na Uniwersytecie Delaware. Na papierze wszystkie trzy polisy miały tego samego beneficjenta, Luke'a Chapmana, jej byłego męża. I tutaj zaczyna się prawna batalia. Rodzina Meredith, zszokowana tym, co się stało, postanawia zakwestionować wypłatę środków. Argumentują, że według prawa Pensylwanii, które automatycznie usuwa byłych małżonków jako beneficjentów po rozwodzie, jeśli strony nie wskażą tego ponownie, Luke nie powinien dostać ani centa. Luke Chapman odpowiada: chwila, chwila, te polisy zostały wydane w stanie Delaware, a prawo Delaware jest inne niż prawo Pensylwanii. Nie można tego mieszać. Rozpoczyna się wielowątkowy spór prawny, który trafia do sądu w Delaware. Rodzina Meredith zatrudnia prawników, którzy argumentują, że miejsce wydania polisy to jedno, ale miejsce zamieszkania Meredith i miejsce, gdzie doszło do śmierci, to drugie. Ich zdaniem kluczowe jest, że Meredith mieszkała w Pensylwanii, więc to prawo Pensylwanii powinno mieć zastosowanie. Luke Chapman z kolei twierdzi, że skoro dokumenty zostały zawarte w Delaware, a firma ubezpieczeniowa jest z Delaware, to właśnie to prawo reguluje sprawę. Sąd analizuje dziesiątki stron dokumentów, wysłuchuje ekspertów, bada każdy zapis. Rozpatruje również argumenty dotyczące tego, czy Meredith świadomie nie zmieniła beneficjenta po rozwodzie, czy była to świadoma decyzja, czy może przeoczenie.
W 2021 roku sąd wydaje orzeczenie: prawo Pensylwanii ma zastosowanie do dwóch indywidualnych polis, co oznacza, że Luke Chapman nie powinien dostać tych pieniędzy. Musi je zwrócić do majątku Meredith. Ale w przypadku trzeciej grupowej polisy związanej z zatrudnieniem obowiązuje prawo Delaware, co pozwala Luke'owi zachować środki. Decyzja sądu odbija się echem w mediach. Nie chodziło tylko o pieniądze. Chodziło o to, kto ma prawo decydować o losach majątku osoby tragicznie zmarłej. Rodzina Meredith wydaje oświadczenia, w których mówią, że nie chodziło im o zemstę ani o walkę z Luke'em. Chodziło o sprawiedliwość i o to, by majątek Meredith wrócił do jej bliskich. Luke z kolei unika mediów. Znajomi mówią, że był załamany, że czuł się zmiażdżony nie tylko stratą, ale i publicznym napiętnowaniem. Cała sprawa pokazuje, jak tragiczne wydarzenia mogą uruchomić lawinę prawnych i emocjonalnych konfliktów, które ciągną się latami. Ale to nie koniec. Historia Meredith, Jennair i Marka staje się przedmiotem setek artykułów, podcastów, programów telewizyjnych. Stacje takie jak Dateline NBC, ABC, CBS opisują szczegółowo krwawy trójkąt miłosny z Delaware. Psychologowie analizują sprawę w mediach, zastanawiając się, co doprowadziło do tej tragedii. Mówią o obsesyjnej zazdrości, o poczuciu utraty kontroli, o desperacji, która przeradza się w przemoc. Padają pytania. Czy można było temu zapobiec? Czy Mark powinien był przewidzieć, że Jennair jest zdolna do tak desperackiego kroku? Czy Meredith była świadoma zagrożenia? Niektórzy krytykują Marka Gerardota, mówiąc, że zachowywał się nieodpowiedzialnie, że powinien był lepiej chronić Meredith. Inni bronią go, wskazując, że Jennair była dorosłą kobietą, która odpowiadała za własne czyny. Dla wielu kobiet historia Jennair staje się symbolem ostrzeżenia. Jak łatwo wpaść w pułapkę obsesji, jak destrukcyjna może być zazdrość, jak ważne jest szukanie pomocy, gdy emocje zaczynają wymykać się spod kontroli. Dla innych Meredith staje się symbolem utraconej szansy. Młodej, utalentowanej kobiety, która miała przed sobą całe życie. Mark Gerardot przez lata unikał publicznych wypowiedzi. Dopiero w 2020 roku wydał książkę, w której opisał swoje doświadczenia. Opowiada w niej nie tylko o romansie i tragedii, ale też o swojej żałobie, o poczuciu winy, o próbie odbudowania życia po dramacie.
Rodzina Meredith nadal organizuje wydarzenia upamiętniające jej życie. Przyjaciele wspominają ją jako osobę pełną pasji, która inspirowała innych. W mediach społecznościowych powstają grupy wsparcia dla osób, które straciły bliskich w wyniku przemocy domowej. Sprawa Meredith Chapman staje się częścią szerszej rozmowy o tym, jak mówić o emocjach, o zdradzie, o rozstaniach, żeby nie doprowadzać do tragedii. Ta historia jest jak ostrzeżenie, jak sygnał alarmowy, który pokazuje, jak łatwo przekroczyć granice, jak cienka jest linia między bólem a desperacją, między miłością a obsesją, między stratą a zbrodnią. 23 kwietnia 2018 roku nie jest tylko datą w kalendarzu. To dzień, w którym życie trzech osób rozsypało się w pył, a echo tej tragedii słychać do dziś. Co ty o tym myślisz? Czy można było tego uniknąć? Czy Jennair była tylko ofiarą swoich emocji, czy też świadomie wybrała drogę przemocy? Czy Mark ponosi moralną odpowiedzialność? A może Meredith była przypadkową ofiarą dramatu, który zaczął się dawno przed tym, jak weszła w życie tej pary? Daj znać w komentarzu, co myślisz o tej historii. Subskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. W świecie true crime każda historia kryje w sobie lekcję, która może uratować życie.